Już jest nowa wersja programu Hogart R T M Lite, Podatek od środków transportowych. Teraz małe i średnie firmy będą miały dostęp do cenionego przez duże podmioty oprogramowania do obliczania podatku od środków transportowych. Prosty w instalacji i obsłudze program wyręczy Cię w niemiłej biurokracji, przygotowując gotowe do druku deklaracje, a obliczony podatek będzie najniższy, ale zgodny z przepisami prawa. Program prowadzi prostą ewidencję Twoich środków transportowych, a dane możesz w prosty sposób zaimportować z Excela, oszczędzając swój czas i koszty wdrożenia programu. Program ma wbudowany system backupu i zadba o bezpieczeństwo Twoich danych. Zaufały nam wielkie firmy. Zaufaj i Ty. Poznaj inne nasze produkty dedykowane dla mniejszych firm. Hogart Ksefcio, Hogart Ewidencik oraz Asystent Sprawozdań Finansowych. Już jest nowa wersja programu Hogart R T M Lite, Podatek od środków transportowych. Teraz małe i średnie firmy będą miały dostęp do cenionego przez duże podmioty oprogramowania do obliczania podatku od środków transportowych. Prosty w instalacji i obsłudze program wyręczy Cię w niemiłej biurokracji, przygotowując gotowe do druku deklaracje, a obliczony podatek będzie najniższy, ale zgodny z przepisami prawa. Program prowadzi prostą ewidencję Twoich środków transportowych, a dane możesz w prosty sposób zaimportować z Excela, oszczędzając swój czas i koszty wdrożenia programu. Program ma wbudowany system backupu i zadba o bezpieczeństwo Twoich danych. Zaufały nam wielkie firmy. Zaufaj i Ty. Poznaj inne nasze produkty dedykowane dla mniejszych firm. Hogart Ksefcio, Hogart Ewidencik oraz Asystent Sprawozdań Finansowych.